Zapraszanie gości do czytania przedszkolakom bajek jest formą promowania Polkowickiej Piątki.
Czytanie bajek odbywa się w naszym przedszkolu codziennie. Aby roz-, urozmaicić dzieciom czytanie, zapraszamy do siebie różnych gości. Pokazuje to też dzieciom, że czytanie bajek jest bardzo ważne, że nie czytamy my, tylko my, nauczyciele w przedszkolach.
Jednym z gości czytającym bajki był wiceburmistrz Polkowic Krzysztof Nester. Wcześniej porozmawiał z dziećmi.
Miały taką lekcję demokracji ode mnie, chociaż nie tłumaczyłem, co to jest demokracja, tylko pokazałem, że można głosować również w takich sprawach, jaką bajkę czytamy, czy kończymy już zabawę, czy idziemy robić coś innego.
Dzieci zagłosowały za bajką o Jasiu i magicznej fasoli, a jak podobała im się wizyta gościa z polkowickiego ratusza?
Było fajnie. Mi się najbardziej podobało, że pan czytał akurat tą bajkę. Wszystko się podobało. Wszystko, ale najbardziej mi się podobało, że pan dawał takie coś.
To coś to były gminne gadżety, jakimi wiceburmistrz Polkowic obdarował dzieci na pamiątkę spotkania. Odbyło się ono w ramach akcji Cała Polska czyta dzieciom.